dziesiątego kwietnia w Zakładzie Doskonalenia Zawodowego w Białej Podlaskiej odbył się Dzień Patrona połączony z Dniem Otwartym oraz trzecią edycją konkursu recytatorskiego Niebo złote ci otworzę, który miał na celu uświetnienie siedemdziesiątej pierwszej rocznicy śmierci patrona szkoły Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. W tegorocznym konkursie udział wzięło pięćdziesiąt jeden uczniów z jedenastu szkół gimnazjalnych z powiatu bialskiego i miasta Biała Podlaska. Z okazji Dnia Patrona młodzież bialskiego Z D Z-u zaprezentowała zaproszonym gościom inscenizację o życiu patrona szkoły Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Sądzę, że Hitler miałby więcej na ten temat do powiedzenia niż moja kukułka.
Muszę ci, Basiu, coś powiedzieć. Czy wspominałem ci, że ludzie z mojej sekcji zdobyli w akcjach trochę broni?
To chyba dobrze, że będziecie mieli czym walczyć. Już wiem. Laudański poprosił cię, byś zaopiekował się bronią.
I nie ma, nie masz nic przeciwko temu?
Przecież wiedziałam, z czym się będzie wiązał twój udział w konspiracji.
Ale narażam ciebie.
Nie tylko ty masz obowiązki wobec kraju. Nie można się godzić na to, co wyprawiają Niemcy.
Brał udział w ataku na Pałac Blanka i tam właśnie czwartego sierpnia został ugodzony w kulą, kulą w głowę niemieckiego snajpera. Pochowano go wraz z innymi poległymi na dziedzińcu. Zbigniew Czajkowski, kolega Krzysztofa, tak wspominał tę chwilę. Rano zawezwano patrol sanitarny do rannego w Pałacu Blanka. Poszedłem z tym patrolem, bo nie miałem nic do roboty. Na stanowisku w narożnym pokoju pierwszego piętra zastaliśmy Krzysztofa, leżącego na dywanie z wielką raną głowy. Był martwy. Sanitariuszki przyniosły ciało do ratusza. Pogrzeb odbył się tego samego dnia. Wieczorem na dziedzińcu ratusza wykopano dół i zeszło się kilkanaście osób. Przyniesiono zwłoki przykryte papierem. Dopiero w momencie wkładania ciała do grobu spostrzeżono w klapie małą odznakę Agricole.
Mieszkamy w piwnicy. Ludzie popadają w paranoję. A ty jak się miewasz?
Jak widzisz, jeszcze szkopy mi nie zastrzelili.
A co z waszym oddziałem? Co z Krzysztofem? Mors! Co z Krzysztofem?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Przecież jesteś dowódcą. Ty coś wiesz, Mors!
Nie widziałem go od wybuchu powstania. W tamtym zamierzali dostał informację na temat godziny W, ale miał więcej zbroja naszego batalionu.
Jak to? Przecież stawił się na focha. Sama go odprowadziłam. Przecież na placu teatralnym został wyznaczony punkt zbiórki.
Tak, ale miejsce koncentracji było gdzieś indziej. Ktoś musiał popełnić błąd.
Orfeuszem pijani płyną gwiazdy.
Stulecia non scompare qui rozpisze.
Dziękujemy szanownym nauczycielom i uczniom za przygotowanie Akademii. Witamy serdecznie uczniów gimnazjów i ich opiekunów z miasta i powiatu Biała Podlaska na trzeciej edycji konkursu recytatorskiego Niebo złote ci otworzę, który związany jest z tegorocznymi obchodami siedemdziesiątej pierwszej rocznicy śmierci patrona Krzyż- szkoły Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Chciałem serdecznie przywitać uczestników konkursu poezji Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Jest to bardzo istotny dzień w, w naszej uroczystości Dnia Patrona. Ja ze swojej strony chciałem życzyć uczestnikom konkursu no, jak najlepszej wyników, no i oczywiście zadowolenia dla opiekunów.
Pod tym, jak korzeń skręcone ciała, żywcem wtłoczone pod ciemny strop. Ogromne nieba suną z warkotem. Ludzie w snach ciężkich, jak w klatkach, krzyczą. Usta ściśnięte mają, twarz wilczą. Czuwając w dzień, słuchając w noc. Pod ziemią drżą strumyki, jak obce miasta z głębin kopane, popielające ludzkie pokłady, na wznak leżące, stojące wzwyż. Nie wiedząc, czy my karty Iliady, rzeźbione ogniem w błyszczącym złocie, czy nam postawią z litości chociaż nad grobem krzyż.
Jak dąb zuchwały, wezbrany ogniem soków źrały, jak drzewo wiary, mocy, gniewu. I jęli ciebie cieśle orać i ryć cię rylcem u korzeni, żeby twój głos, twój kształt odmienić, żeby cię zmienić w sen upiora. Wiedzie, płynąc lawiną gwarną, aż napełniona mlecznie w sen się powoli zapadnie, a czas melodyjnie osiądzie kaskadą blasku na dnie. Więc ma Barbara srebrne ciało, nim pręży.
Historia zatoczyła koło. Mamy kolejny fantastyczny kwiecień roku dwa tysiące piętnastego. No i po raz kolejny szkoła ze swoją ofertą wychodzi do uczniów szkół gimnazjów. Dzień otwarty w szkole Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Panie dyrektorze, jakie dzisiaj atrakcje? Kogo dzisiaj zaprosiliście? Trwa konkurs.
No, dzisiaj, dzisiaj atrakcji jest bardzo dużo. Rozpoczęliśmy mszą świętą w kościele, później była inscenizacja przygotowana przez Teatr Szkolny Życie i Twórczość Kamila Baczyńskiego. No, następnie były nagrody w szkolnym konkursie o życiu i twórczości Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. W tej chwili odbywa się konkurs recytatorski utworów Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Jest to rekordowa liczba uczestników tego konkursu, bo zgłosiło się trzynaście szkół. No i mieliśmy zgłoszeń sześćdziesiąt,
Około siedemdziesięciu.
tak, tak, w tych granicach, także konkurs potrwa dość długo, bo jednak duża liczba uczestników to wymaga. <clears throat> Także zainteresowanie jest, a najbardziej jest pocieszające to, że nasz patron zdobywa sobie jakby coraz większe uznanie, coraz większe zainteresowanie. Wprawdzie mówi się, że to jest drugi Słowacki, prawda, tylko że w innym okresie pisze, w okresie wojny, okupacji, ale jest to naprawdę wybitna postać. Ale młodzież, młodzież jakby podtrzymuje tą pamięć o Baczyńskim poprzez właśnie to, co teraz widzimy, a więc recytację wierszy.
W trakcie dni otwartych uczniowie gimnazjów mieli okazję zwiedzić szkołę. W poszczególnych pracowniach przygotowano szereg atrakcji. Między innymi w pracowni fryzjerskiej można było wymodelować włosy, pracownia gastronomiczna przygotowała szereg smakołyków do skosztowania, natomiast w pracowni biologicznej odbył się pokaz nowoczesnych pomocy naukowych.
Panie dyrektorze, czy da się już zauważyć wpływ e, no, tych decyzji nawet centralnych, tych e, decyzji rządowych, e, ministerialnych? Powraca moda, jest zainteresowanie kierunkami zawodowymi?
Tak, to widać, przynajmniej w naszej szkole. Każdego roku przyjmujemy trzy, cztery klasy do zasadniczej szkoły zawodowej. Jest to duża liczba, to jest w granicach stu do stu dwudziestu osób każdego roku. Jest to naprawdę dużo.
Można powiedzieć, że coś się zmienia w preferencjach uczniów w wyborze zawodów?
Tak. Zmienia się dużo w, w, w wyborze zawodu. Stają się bardziej popularne te zawody, które preferują nowoczesne technologie. Myślę tutaj o elektromechaniku pojazdów samochodowych, tu gdzie chodzi o elektronikę pojazdową, To są komputery już w tej chwili, ponieważ mamy odpowiednią bazę dydaktyczną do nauczania tego zawodu. W związku z tym coraz więcej osób przychodzi właśnie, żeby kształcić się w tym kierunku.
Dzisiaj zaczynamy. Kolejne dni, kolejne dni otwarte. Czy na co dzień również, jeśli uczeń, rodzic będzie chciał uzyskać informację, to informację na pewno w szkole uzyska.
Tak, można uzyskać informacje na bieżąco, są materiały informacyjne o szkole. Można przyjść do szkoły, zwiedzić szkołę, pokażemy, czym dysponujemy, porozmawiać z kadrą dydaktyczną, a jeżeli by ktoś zechciał nawet, to może rozmawiać z uczniami również. Ja zapraszam do siebie tak samo. Dobra informacja na początku kształcenia jest bardzo ważną sprawą. Zły wybór mści się później w następnych latach. Na szczęście w ostatnich latach złych wyborów prawie nie ma, ale nie można ich wykluczyć. W związku z tym najpierw trzeba nabyć dobrą informację. Jeżeli będzie potrzeba, to służymy również fachową taką opieką. Doradca zawodowy jest na miejscu, może również tutaj podpowiedzieć, może prowadzić nawet i badania. Także jesteśmy przygotowani i na taką ewentualność, nie tylko w formie papierowej, pisanej, ale również pomoc w postaci doradcy zawodowego.